W dniu dzisiejszym mieliśmy przyjemność uczestnictwa w uroczystości wniesienia wiechy na budynki nowego centrum logistycznego oraz siedziby firmy AGROAS w Nowej Wsi Małej. Uroczystość jest dosyć ważnym elementem w tradycji budowlanej, ponieważ kończymy najwyższy, najwyższą część budynku, tak? Kończymy więźbą dachową, dzięki czemu praktycznie prace zamykają nam się w środku, już będą mniej widoczne dla oka, a inwestor widzi, z jakim tempem powstawała inwestycja. Pragnę zauważyć, że od wiosennego wbicia łopaty do jesiennego e, zamknięcia budynku więźbą dachową, tak, w przypadku tutaj mamy wiązary betonowe. E, natomiast tradycja mówi, że, że takie święto e, ma miejsce, gdy, gdy dach e, konstrukcyjnie jest gotowy. I dzięki temu, dzięki zaangażowaniu pracy, w głównej mierze kierownictwa budowy, inspektorom nadzoru, jak i również stałemu nadzorowi grupy autorów projektu, projektantów, możemy dzisiaj brać udział w tym, w tym święcie. Od wiosennego wbicia łopaty, gdzie zawsze tradycja mówi, że wiosną zaczynamy budownictwo, ruszają wszystkie inwestycje, tak z samym początkiem jesieni możemy mówić już o pewnym sukcesie, ponieważ dzięki zaangażowaniu, jak już powiedziałem, zespołu realizacyjnego o tydzień wyprzedzamy harmonogram. Powinniśmy dach i całą konstrukcję zamykać dopiero za tydzień, natomiast możemy dzisiaj przystąpić już do, do tej uroczystości. Myślę, że duże podziękowania również należą się inwestorowi za, za zaangażowanie, tak? Bo nie można tego pominąć. Co rada budowy, co, co narady koordynacyjne możemy liczyć na, na wsparcie inwestora w podejmowaniu sprawne i szybkie podejmowanie decyzji, co również wpływa na, na sukces, o którym dzisiaj możemy mówić. Życzę wszystkim sobie, jak i, i, i całym zespołu realizacyjnym, że już niebawem, zgodnie z harmonogramem, będziemy świętować zakończenie całej inwestycji i oddanie jej do użytkowania.